Ta dziwna trajka napędzana jest silnikiem od kosiarki. Ja chyba w takim razie chciałbym być kosiarzem, ale zanim ją pokażemy, zobaczmy najpierw zlot Warszaw.
Szanowni Państwo, witamy serdecznie na zlocie pojazdów marki Warszawa i Syrena, najpiękniejsza Warszawa.
No kilka wspaniałych Warszaw przybyło. Niektóre przywieźli, a niektóre przyjechały na kołach, ale były tam również bardzo dziwne wynalazki.
Bardzo ładny prezent i Cadillac.
Dziękuję bardzo.
Ciut dłuższy chyba od niektórych Cadillaców.
No, właściwie tym chcieliśmy go wyróżnić.
A ile ma metrów teraz?
Cześć.
6 metrów?
6 metrów Warszawy w pluszu. Trochę się dzieje.
Piękne auto i chyba jedyny ma oryginalny radioodbiornik lampowy grający.
A radio w ogóle przepiękne w środku. A który silnik?
<laughs> Dolnozaworowy.
Ten znaczek, licencja ZSRR, przypomina o tym, że wszystkie Warszawy stworzono na bazie Pobiedy. I potem na Żeraniu, na licencji tej Pobiedy robiono Warszawę od 1951 roku. Było to pierwsze w Polsce robione seryjne auto. A ostatnia Warszawa zjechała z taśmy 30 marca 1973 roku. I przez te lata powstało kilka ciekawych wersji. Oczywiście pick-up, radiowóz, furgon oraz, uwaga, drezyna. Tak, drezyna.
Dzień dobry, oryginalne 200P, rzadkość.
Rzadkość, tak.
Ale w oryginale.
No, malowana była. <laughs>
No tak, ale nadwozie bez przeróbek.
Tak, w 100% oryginalny, tak jak powinno być. Kupę pracy, kupę pracy.
Kupa roboty.
Tak.
Który rok?
60.
60.
To jest po prostu pasja, pasja, inaczej tego nie można wytłumaczyć.
Oj, na pewno jest to pasja, ale ja się cieszę, że tacy pasjonaci istnieją, bo oni dla nas ratują tą całą historię.
A robi frajdę.
Robi frajdę. Robi frajdę i to jest najważniejsze. Jedziesz Warszawą, w środku jest przyjemnie, luksusowo, a auto z lat 50.
50.
50. Dlatego, że auta z okresu PRL-u, FSO, wszyscy Polacy mają wspomnienia. I to jest najfajniejsze, bo jedziesz takim autem, każdy cię podziwia, pozdrawia, pokazuje, z przeciwka jedzie motocyklista, pokazuje kciukiem, ludzie w drogich samochodach przypominają sobie, jak byli nastolatkami, jak pierwsze kroki poczynili Warszawą albo dużym Fiatem.
Tak. Tak.
To są takie dwa moje ukochane modele aut.
Byli i tacy, którzy pierwszy kontakt samochodowy mieli z syrenką. Ale syrenki pokażemy Wam w przyszłym tygodniu, a na razie jedziemy pojeździć trajką. Czekajcie na syrenki, bo warto.
Melduję, że pokazałeś mi przedziwny pojazd. Coś, jak to mówi mój kolega, ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra.
Można tak powiedzieć.
Co służy do napędu tej cudownej trajki? Bo wygląda jak trajka.
Tak, jest to pojazd trzykołowy, co widać.
Słychać i czuć.
Też tak. Do napędu służy, można tak powiedzieć, jest to silnik z wałem poziomym 200 cm pojemności.
Kosiarka.
Maszyny budowlane, to jest dawca.
A ile ma mocy?
Moc około 6,5 konia, można coś popracować.
Przy tej całej wadze tego pojazdu na pewno wystarczy.
Jest wystarczająco, tak.
Jakie są osiągi tego cudownego, przedziwnego pojazdu?
Z osiągami. No ten temat jest akurat dosyć ciężki, bo ze względu na to, że na tylnej osi, na kołach napędowych są założone tuleje ślizgowe, tak naprawdę ciężko jest mi określić, jaka jest prędkość maksymalna tego pojazdu, gdyż
A jeszcze przerwę. Czym są tuleje ślizgowe?
w moim przypadku jest to walec z plastiku, który pozwala na poślizg tej trajki.
O co tu w ogóle chodzi?
Wiadomo, opona jest na tyle, gokardowa jest na tyle fajna, że w gokardzie ona działa, trzyma cały czas trakcję.
Ale krótko, ale krótko.
Tu nam to jest niepotrzebne, ale krótko. A tutaj nam to jest niepotrzebne. Nam służy to głównie do tego, żeby jeździć bokiem.
Kiedy ci wpadł do głowy pomysł, żeby coś takiego zrobić?
A pomysł wpadł mi do głowy tak naprawdę w zimę tego roku, jak zbudowałem trójkołowiec dla mojego syna. Zbudowałem trajkę, która była z kawałków pozbieranych na warsztacie, z napędem elektrycznym. Coś, co miało sprawić mu frajdę. I taką frajdę sprawiało.
I sprawiło głównie tobie frajdę.
No, potem przyszła pora na to, że jednak jak on się bawi, dlaczego ja mam się nie bawić?
Oczywiście trzeba zrobić jakąś trajkę dla dzieci, ale większych.
Tak.